Dzisiaj będzie o tym, jak tego używać, żeby nasze zdjęcia wyglądały znacznie lepiej. Ten film zacznę dość nietypowo, bo pytaniem, czy błyskanie to jest konieczność, bez której nie zrobi się dobrego zdjęcia. No nie. W sprzyjających warunkach przy ładnym zachodzie słońca w zupełności wystarczy nam naturalne światło, ewentualnie blenda i to tyle. I tak bez lampy zrobiłem te zdjęcia, z których przyznam jestem bardzo zadowolony. Była wtedy piękna pogoda i zdjęcia praktycznie robiły się same. Ale nie zawsze możemy liczyć na tak ładną pogodę, bo przy dużym zachmurzeniu światło będzie miękkie i delikatne, ale bardzo zimne i trochę nijakie. Organizując sesję w parku, lesie czy górach, najczęściej jakiś tam kawałek musimy przejść, więc liczy się tutaj każdy kilogram. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, są lampy małe, średnie i duże. Duże lampy zabierają sporo miejsca, ale są bardzo mocne i trudniej jest je przegrzać. Speedlighty, czyli lampy małe, mają dość małą moc, więc będziemy mogli ich używać raczej po zachodzie słońca. Tutaj lampy średnie mają przewagę, bo są znacznie mniejsze i lżejsze od lamp studyjnych, a także mają znacznie większą moc od małych lamp reporterskich. Część sprzętowa nie kończy się na lampach, bo te lampy muszą na czymś stać, więc będziemy potrzebować statywu. Ich ceny zaczynają się od 100 zł, a kończą na kilku tysiącach. Ja w plenerze używam statywów Manfrotto serii Buds. Po roku użytkowania uważam, że są one naprawdę dobre. Nie są najlżejsze, ale są bardzo mocne i już nieraz spadły mi rozłożone z kilku metrów i nic się z nimi nie stało. Dodatkowo złożone nie zajmują dużo miejsca, a ich ogromnym atutem jest to, że można je ze sobą spiąć, co w podróży jest bardzo wygodne. Żeby mieć ładne światło, to lampy muszą przez coś świecić albo od czegoś się odbijać. Do wyboru mamy na przykład beauty dishe, które dają bardzo fajne światło, ale mają postać takiej dużej miski, której nie da się złożyć. Są też różnego rodzaju parasole i softboxy. W domu używam softboxów heksadekagonalnych 90 i 120. Światło z nich jest super, ale przez ich wagę i wielkość rzadko biorę je w plener. Jeśli chodzi o plener, to jestem fanem parasoli i tutaj moim ulubionym jest odbijający parasol paraboliczny 130 cm. Daje on inne światło niż softboxy, ale nadal bardzo miękkie i przyjemne. Żeby wiedzieć, jakiego sprzętu użyć, musimy wiedzieć, jakiego efektu oczekujemy. Przed sesją dobrze będzie zrobić sobie plan, jakiego typu chcemy zdjęcia. I na potrzeby tego filmu podzielimy sobie światło na cztery kategorie. Światło główne, dopełniające, konturowe i efektowe. Kiedy jesteśmy w plenerze, zazwyczaj głównym źródłem światła będzie słońce, a nasza lampa z modyfikatorem będą światłem dopełniającym, które będzie doświetlało postać lub wypełniało jej cienie. Z tego scenariusza korzystam najczęściej, bo bardzo lubię, kiedy w kadrze jest słońce i staram się, żeby to ono było głównym źródłem światła na moich kadrach. Wtedy po przekonnej ustawiam lampę, która wypełnia cienie albo doświetla parę. Jeśli dysponujemy mocniejszą lampą, to z niej możemy zrobić główne źródło światła, gasząc słońce, które wtedy zajmie się wypełnianiem cieni albo obrysowaniem postaci.
Kiedy słońce jest za chmurami i będziemy błyskać, to wtedy chmury zadziałają jak duży softbox i będzie on raczej światem dopełniającym. Głównym będzie lampa, którą ustawimy na nieco większej mocy i uzyskamy wtedy zdjęcie studyjne, ale w plenerze. No dobrze, mamy lampę i czekamy na pierwszą sesję. Od czego powinniśmy zacząć? No, od dobrego przygotowania na sesję. Zacznijmy od obejrzenia inspiracji na Pinterestie, Instagramie czy gdziekolwiek indziej. Dobrym pomysłem jest zapisanie sobie, jakie pozy chcemy mieć na sesji, bo unikniemy wtedy zbędnego stresu w kwestii ustawienia pary. Zacznijmy od tła. Tak, w fotografii z lampą błyskową od tła właśnie się zaczyna. Czy jest ono wyraźnie ciemniejsze, czy pada na niego światło z lampy błyskowej? Jeśli tak, to już daje nam to informację o tym, jak była ustawiona ta lampa. Ilość tego światła mówi nam też o wielkości modyfikatora i odległości lampy od tła. Dalej, czy widać na zdjęciu słońce? Jeśli tak, to w którym miejscu? Jeśli nie widać, to możemy spróbować zobaczyć, czy widać w tle cienie, które zdradzają, gdzie ono mogło być. Z samego tła mamy już część informacji. Teraz bierzemy kartkę papieru i próbujemy schematycznie odwzorować zdjęcie. W którym miejscu jest postać, gdzie jest słońce i lampa. Wracamy do zdjęcia. O ile postać jest jaśniejsza od tła? I tutaj mam na myśli, czy znacznie, czy różnica jest niewidoczna. To daje nam kolejną informację, z jaką mocą była ustawiona lampa na zdjęciu. Na koniec możemy jeszcze zobaczyć, czy cała postać jest oświetlona, czy na przykład nogi są trochę ciemniejsze i zobaczyć, czy są bliki w oku. Często modyfikator odbija się w oku, dzięki czemu możemy zobaczyć, czym było zrobione zdjęcie. Teraz z naszych obserwacji musimy wyciągnąć wnioski. Jaka jest różnica pomiędzy postacią a tłem i to jest najważniejszy wniosek. Dalej, gdzie jest słońce i jaki modyfikator został użyty. Możemy to zrobić dla kilku różnych zdjęć i zapisać sobie na mini ściance podstawowe informacje, które pomogą nam na sesji. Dobrze jest przyjść w miejsce sesji trochę wcześniej, dzięki czemu będziemy mogli rozejrzeć się po okolicy i znaleźć miejsca, które będą fajnie wyglądać w kadrze. Co ważniejsze, możemy sobie wyobrazić, gdzie będzie zachodzić słońce i jaki efekt nam to da. Możemy też skorzystać z aplikacji, która wyrysuje nam drogę słońca i jego położenie w konkretnej godzinie. Dodatkowo ocenimy sobie ilość światła zastanego, jak możemy je wykorzystać i jaki efekt nam ono da w połączeniu z lampą błyskową. Kiedy już mamy plan, pozostaje go zrealizować. Ustawiamy naszą parę na ciekawym tle i teraz na tym tle się skupiamy. Jak ustawić parametry, żeby uzyskać taki efekt, jaki chcemy, czyli odpowiednie rozmycie tła i przede wszystkim ekspozycję taką, jaką chcemy na finalnym zdjęciu. W tym momencie nie interesuje nas, czy para jest niedoświetlona, teraz najważniejsze jest tło. Kiedy już mamy ustawioną ekspozycję na tło, robimy zdjęcie próbne. Nie jest ono konieczne, wraz z doświadczeniem pewnie nie będziemy tego potrzebować. Dalej ustawiamy lampę z modyfikatorem i tutaj robimy pierwsze zdjęcie testowe już z błyskiem. W tym momencie powinniśmy ocenić wygląd zdjęcia i wprowadzić ewentualne poprawki w ustawieniach parametrów. Nie ma tutaj złotej zasady, musimy tak długo zmieniać parametry, aż uzyskamy satysfakcjonujący nas efekt.
Tutaj zasada jest taka, to co zmieniamy w tle, to zmieniamy parametrami w aparacie, a jeśli chcemy zmienić ekspozycję na postaciach, to regulujemy to mocą lampy lub przybliżamy samą lampę do postaci. Na tym etapie pozostaje nam cieszyć się z fotografowania. Zdjęcia wychodzą najlepiej wtedy, kiedy fotografia sprawia nam przyjemność. Wiadomo, stres będzie zawsze, ale dobre przygotowanie ten stres niweluje. Ja mam taką zasadę, że na początku sesji robię zdjęcia bez lampy i dopiero później z. Nie ma co się załamywać, jeśli za pierwszym razem coś nie wychodzi. Tutaj bardzo ważne jest wyciąganie wniosków, co poszło nie tak i co można zrobić, żeby następnym razem wyszło lepiej. Polecam też analizowanie tego, co nam na sesji wyszło, bo najważniejsze, żebyśmy wszystko robili świadomie. Fotografowanie z lampą nie jest takie trudne, jak się wydaje na początku. Nasze skille rosną wraz z liczbą popełnianych błędów i z liczbą sesji, które zrobimy. Zostawcie komentarz, co myślicie o tym filmie i co chcielibyście zobaczyć w następnych. Teraz idźcie w teren i błyskajcie. Dzięki za dziś i do zobaczenia następnym razem.